Dzień dobry, cześć i czołem, witam was w Let's Play Terraria. To jest drugi odcinek, ale to będzie zupełnie nowy świat i zupełnie wszystko nowe. To jest Minecraft 2D, tak wam powiem. Najpierw stworzymy swoją postać. Robimy mu taką czuprynkę. Czerwone włosy mu zrobimy. No i tam już nie zostanie, taki jest. Taki jest. Nazwiemy go Dawio191. Muszę usunąć jeden ze światów. Mały, nazwiemy go Let's Play. Nazwiemy go. Niech się stworzy. Ja wam tutaj będę gadał. A mam nadzieję, że wy będziecie słuchać. Tak jak mówiłem, Terraria to jest Minecraft 2D. Są tutaj ogólnie fajne rzeczy i jakby wam tu powiedzieć, Terraria to jest właśnie gra, żeby przetrwać, żeby walczyć i w ogóle, bo Minecraft to jest tylko, żeby przeżyć i stworzyć sobie dom, nie dać się zabić. A tutaj jest tak samo, tylko że tutaj musisz właśnie, gra zbudowana jest bardziej na walkę. Też wydobywamy różne rzeczy i w ogóle. Tylko no dowiemy się to wszystko, jak tutaj nam się stworzy świat. Niestety mam limit i będę musiał sobie włączać stoper. Ale teraz nie włączyłem, nie wiem kiedy zacząłem. Ale już za 2 minuty to trwa. I jak powiedziałem, mam nadzieję, że będzie fajnie. Że wy z przyjemnością będziecie mnie oglądać i ja z przyjemnością będę dla was nagrywał. I tak powiem szczerze, że z Terrarii jeszcze być może, ale nie jestem tego pewien, dzisiaj wrzucę jeszcze jeden odcinek. Bo to jest pierwszy początkowy, takie właśnie bzdety, takie początkowe, jak zawsze to bywa w tych grach. Więc niech nam się tutaj stworzy ten świat. Ja mam wersję 1.05, V1.05, czyli najnowszy update.
No szybciej, szybciej, szybciej. Nie lubię, jak to się ładuje. Mogłem to przewinąć, ale już wolałem, żebyście wszystko widzieli. Jak będę chodził do jaskiń i w ogóle, też wam to będę pokazywał. Jak będę walczył z bossami i w ogóle. Nie będę używał żadnych modów do tej gry. To wam mogę gwarantować. <clears throat> Przepraszam, choróbka mnie łapie. Tak jak powiedziałem, nie będę używał żadnych modów. Oj, i już się stworzył świat nam. I teraz wejdźmy w niego. Też chwilę to potrwa, bo nie złapałem się wszystko. I dowiemy się co, gdzie, jak. Ale bardzo mi się podoba ten, w ogóle ta Terraria to w ogóle jest bardzo fajna gra. Powiem wam szczerze, że lubię w nią grać i to bardzo. Ja gram teraz na laptopie, więc trudno będzie mi. Nie będę miał takich lagów jak na Minecrafcie. To wam zapewniam już od razu. Ja od razu nie będę pierwszego filmiku ten renderował i w ogóle ulepszał, bo to pierwszy filmik. O, i zaczyna nam się gra. O, jesteśmy takim małym właśnie gostkiem. Ja już tutaj widzę żelazo i miedź. Na początku mamy miedziany miecz, miedziany kilof i miedziany toporek. O, tutaj sobie biega taki właśnie White. On to jest helper początkowy. Jak widzicie, mamy króliczek. Tak jak w Minecrafcie na początku potrzebne jest drzewo. Tu zetnijmy kilka drzew. Jak widzicie, już do mnie slime biegnie, a ja mu nie dam żyć. One są bardzo denerwujące na początku. O, z nich wypada żel. A żel jest potrzebny do tego, żeby stworzyć pochodnie. A ja już wiem, gdzie się osiedlimy na samym początku. Tutaj właśnie na respawnie. Bo jest prosty teren w miarę. Będzie można sobie pokopać. To dopiero zaczął się dzień. A to już tyle. Już nam latają wszystkie stwory i w ogóle. Królików nie da się zabić. Chyba że jest jeden patent. Sam go niedawno odkryłem. Jak przytopicie właśnie takiego królika, to on w nocy stanie się właśnie takim krwiożerczym królikiem. Dobra, stwórzmy sobie początkowy domek.
Tu. Tutaj gdzieś zrobimy kopalnię. Oj, teraz. Dobra, skaczkę. Tak. No nie chcę, żeby to była jakaś willa wielka z basenem, czy co. Ja chcę, żeby to był taki początkowy, prosty domek. Zrobimy. Slime. Slime leci, a... Dobra, trzeba zabić slime. O, widzicie? Slime właśnie zabił królika. Slime są... One chcą nas zabić. A, dostałem. Głupie slimy. Jeszcze ty? A, co? Tutaj zrobimy nasze kopalnię. Escape, mamy inwentory nasze. Tu mamy platformy. I tu mamy pochodnie. O, tak postawimy tutaj, że to będzie nasza kopalnia. Stwórzmy, jak na razie mamy tylko teraz dwie opcje. Ale jeśli stworzymy workbencha, będziemy mieli, <clears throat> przepraszam, o wiele więcej opcji. O, widzicie krzesło, wszystko. Tylko krzesło. A, drewna nie mam. Trzeba iść po drewno. Coś małe drzewa tutaj mam. O, tutaj znowu widzę. Widzę. Dobra, już przekopiemy. Trochę długo się schodzi na tej grze. Wciągająca jest, ale nie bardziej niż Minecraft, wam powiem. Jak chcecie wiedzieć co, gdzie, jak w Terrarii o co chodzi, no to polecam ten poradnik Junior i Terraria. On tam poradniki zrobi, jak tam na początku grać i w ogóle. Noc to chyba wam pokażę w następnym odcinku, bo coś czuję, że będę musiał niedługo kończyć odcinek. Co? Na początku już to coś lata nam. Nie. To tu już jest, oj, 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 ale się nam głupio zrespawniło. I zaraz umrzemy, bo to coś to jest duch. Nie mamy z nim szans. Dwa duchy. Proszę, o ja, nie bijcie mnie. Ja wam nic nie zrobiłem. Ja wam nic nie zrobiłem. A, i mnie zabili. Jak widzicie, nie tracimy rzeczy, jak umrzemy. Tylko tracimy niestety pieniążki.
Umarłem za późno. No czasem tak bywa, znowu slime do mnie leci. Muszę go zabić. Ale bardzo źle, że mamy tam te stworki. Trochę wolno idzie. Ale znowu slime. Nienawidzę ich. Dobra. Zróbmy te drzwi. Czy też chcesz wejść pewnie, co? <clears throat> No dobra. Na ten odcinek to chyba będzie wszystko. No to był taki początkowy odcinek. Już pierwsza <laughs> śmierć w pierwszym odcinku, no to to było bardzo dobre. Tak jak mówiłem, komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.